Lepsza gra szczypiornistów MUKS Piaski w rundzie rewanżowej nie przekłada się niestety na punkty. W 13. kolejce klub z Legionowa podejmował zespół Słoneczny Stok z Białegostoku. Mecz był bardzo zacięty i wyrównany. Obydwie drużyny twardo walczyły w obronie, co odzwierciedla końcowy wynik. W sobotnim meczu padło zaledwie 38 bramek, ale nie jest to zasługa wyłącznie znakomitej gry obronnej. Gra ofensywna obydwu zespołów pozostawiała wiele do życzenia. Dość długo wynik układał się po myśli trenera Tomasza Porzezińskiego. Po pierwszej połowie gospodarze wygrywali 11-10. Także po przerwie legionowianie kontrolowali przebieg meczu. Jeszcze w 48 minucie prowadzili 16-15, ale wtedy dobra gra MUKS-u się skończyła. Katastrofa gospodarzy rozpoczęła się od niewykorzystanego rzutu karnego. Później kilka kontrowersyjnych decyzji sędziego wprowadziło nerwowość nie tylko na boisku, ale także na trenerskiej ławce. Tomasz Porzeziński zobaczył żółtą kartkę.
Chodziło o to, że kwestionowałem decyzje, które podejmowali panowie sędziowie na parkiecie. No i pan sędzia postanowił karać mnie żółtą kartką. No i to wszystko.
Przez ostatnie 12 minut gospodarze zdołali zdobyć zaledwie dwie bramki. Takiej okazji nie mogli za to nie wykorzystać goście, którzy zresztą także nie grzeszyli skutecznością. MUKS Piaski Legionowo przegrał ze Słonecznym Stokiem Białystok 18-20. Trener gości docenił jednak ambicje rywali.
Myślę, że widowisko przysporzyło troszeczkę emocji. Można było obejrzeć dobrą piłkę ręczną w drugoligowym wydaniu. No, trzeba przyznać, że gospodarze dzisiaj zagrali bardzo dobrze. Przede wszystkim w obronie bardzo ostro, twardo, taka prawdziwa piłka ręczna męska. No i to nas troszeczkę na początku już meczu szczególnie, bo tam chyba było 3-0 nawet dla gospodarzy, to nas trochę zaskoczyło. No ale jednak tam mimo z upływem czasu jednak doszliśmy gospodarzy i tam udało nam się uzyskać minimalną przewagę, co prawda, no ale 2 punkty cieszą, że jadą do Białegostoku.
Tomasz Porzeziński miał pretensje do swoich zawodników, zwłaszcza o jeden element gry.
Nieszczęście zaczęło się w momencie, kiedy nie rzuciliśmy karnego w końcówce. Nie wiem, skąd ta niemoc, ponieważ to zawsze było naszą raczej taką mocną stroną, jeżeli chodzi o rzuty karne. No dzisiaj po prostu zawodnicy postanowili zrobić z kolegi z Białegostoku mistrza świata. No i to oczywiście w dużym stopniu zaważyło o wyniku tego meczu.
Gospodarze nie wykorzystali aż 5 rzutów karnych. Po 13 kolejkach pierwsze miejsce w tabeli trzeciej grupy drugiej ligi zajmuje Cepter AZS Uniwersytet Warszawski, który ma 3 punkty przewagi nad AZS-em Biała Podlaska. MUKS Piaski Legionowo zajmuje ostatnie miejsce z 2 punktami na koncie. W 14. kolejce klub z Legionowa zagra z Deltą Radom.
Jedziemy do Radomia. To jest zespół z, że tak powiem, naszych okolic tabeli. Mamy nadzieję, że tutaj nam się troszeczkę też zmieni skład tego zespołu, bo dzisiaj graliśmy w niepełnym ustawieniu, że tak powiem. No i cóż, no nic nie pozostaje innego, tylko pojechać i walczyć.
W ostatniej kolejce Delta przegrała na wyjeździe z AZS-em Biała Podlaska, ale ciekawostką jest to, że radomscy bramkarze obronili wszystkie 7 rzutów karnych, które wykonywali ich rywale. Mecz w Radomiu zostanie rozegrany w sobotę, 5 marca.